Raz! Aj, aj, aj. Niepotrzebnie to podbijała, może Weronika. Jedziemy. 3, 4, 4. Ten mecz jest nasz! Ten mecz do nas należy! Nie damy nikomu, nikomu nie damy, bo ten mecz do nas należy! Ten mecz jest nasz! Ten mecz do nas należy! Nie damy nikomu, nikomu nie damy, bo ten mecz do nas należy! Raz! Dwa! Grać, grać! Dobrze, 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 dobrze. To było ładnie. Gramy, gramy, dziewczyny! Raz! Dwa! Trzy! Jej!